Moi kochani, a my prosto z konkursu chciałam powiedzieć. Nie, prosto z tego. Jak to się nazywało? <laughs> Nie, a z koncertu.
Festival, nie. Koncert.
Prosto z koncertu, moi kochani, do Lidla. Tak, przyjechaliśmy do Lidla i lecimy na szybkie zakupy. I co? I chyba w środku nie będę nic nagrywać, ale potem wam pokażę oczywiście, jakie zakupy zrobiliśmy. Ubrałam sobie bluzę, bo muszę wam powiedzieć, że w środku w Lidlu zawsze jest dość zimno, nie tylko w Lidlu, w Aldi też. Zobaczcie, któż tutaj wystaje.
Tata, im większa plama, tym lepszy.
O, arbuzy. Pedro się zna na arbuzach. Zobaczymy. A tu nie ma jajek, bo w Aldi zawsze tutaj jajka są. Ale pójdziemy po jajka. Kirschen 89. Tutaj macie takie czereśnie. Może troszkę wezmę. Pedro, chyba wezmę trochę czereśni. Taki worek czereśni wzięłam. No zobaczymy, ile będą ważyć. Tutaj patrzę. Pomelone. Cantaloupe melony to 100. Euro 39. A nektarynki 3,39. O, Kasia przywiozła. Teraz mamy koszyk cały owoców.
Przecież chciałaś chyba.
Pełen owoców. Będziemy jechać sobie dalej. No i Katarzynka. Ogólnie to lubię pietruszkę. O, koperek też. Koperek może sobie wezmę. O matko, patrzcie. Spory. Spory ten koperek. Euro 39. Wezmę koperek. I jeszcze jest pietruszka. Pietruszki też sobie trochę wezmę. Petersil 79 eurocentów. Możecie zobaczyć, jakie ogórki są. O, te długie takie i o takiego. O, takiego rodzaju ogórki macie. Ale wiecie co, ja chyba sobie wezmę. Chociaż zrobię. Zobaczę, jakie tu są.
No chyba sobie taką siatkę wezmę. To zrobię sobie mizeria chociaż. O. Także i to się nazywa Bauerngurken. 2,99 to są te. A tu jedna sztuka jest 99, taki wiecie, szklarniany. A poczekajcie, jeszcze tu jest. A to są chyba lepsze ogórki na mizerię. To ja te odkładam. Odkładam te i wezmę te. One się nazywają Feldgurken. No to ja te wezmę. Także już wyszłam, moi kochani, tutaj z tego działu warzywnego i teraz idę dalej sobie przed siebie. Pedro już tam widzę, że na kiełbaskach jest. Zaraz wam tylko pokażę. O, widzicie z przodu. On już jest tam. Ja tutaj z naszym koszykiem. Jeszcze wam tylko pokażę jakąś taką kawę. Espresso Extra Dark. Pedro wziął, nie wiem, czy będzie dobra. Zobaczymy. Już jestem ciekawa. To zobaczymy, ile jajka kosztują. 2,99, 6 sztuk. Albo też bio 3,39. Ja wezmę te. O, widzicie? To są te jajka. Bio. Tylko jeszcze zobaczymy, to są M. Z Niemczech, bo często w Aldi mają tutaj Niderland. Ale to są właśnie z Niemiec. Jajeczka. A tutaj macie herbatę. O, zobaczcie, Earl Grey 99. Dobra cena. Ta jest Schwarze T. A, no to widzicie, tutaj można kupić tanio herbatę. 99 eurocentów. I tu jest Earl Grey, ale ta już jest droższa, chyba 35. No, a tak macie takie herbatki. Właśnie. Nie ma dużego wyboru, zobaczcie. Jakbyście chcieli powiedzieć, że tu jest duży wybór herbat, to nie. W Polsce mamy naprawdę duży, a tutaj nie ma. Za to soli. Zobaczcie. Już wam pokażę sól. Sól jest po 59 eurocentów. I jest taka niebieska. Tutaj potem macie jod i fluorid. Taka. To potem jeszcze macie taką. Dużo jest takich różnych soli. I taka. A to jest chyba ta sama.
No, także ja zawsze tą kupuję. Ona jest trochę droższa, 69, a ta w ogóle jest po 29 eurocentów. Pokażę Wam tutaj oliwki i chyba sobie wezmę, wiecie, takie oliwki, zobaczcie, zobaczcie, jak one świetnie wyglądają. I one kosztują euro 79. Nie, no ja się nie mogę pohamować, biorę je. Pokażę Wam tutaj milch rice. O, ale zobaczcie, ryż z wiśniami. Ale ładnie wygląda. Ja już bym go zjadła, wiecie? Właśnie z wisienką taką. A to jest w ogóle jakieś jedzenie jeszcze. Ale ten ryż. Miam, miam. To jest 400 pakung? Tak, 400. 400, czyli kosztuje 2,69. Tyle kosztuje. Ale bym zjadła. Chyba zrobię w ogóle. Te bułeczki są naprawdę świetne. One tak macie fromage. Takie pizza fromage. I tutaj macie jeszcze pizza prosciutto i z takimi grzybkami. To też będzie super. I wiecie co? Ja chyba wezmę, bo one są naprawdę świetne. Ja wezmę te. Takie. One kosztują euro 99. Już kiedyś je jadłam i są naprawdę świetne, rewelacyjne. Także wezmę takie bułeczki. Możecie je na grillu zrobić, a możecie je w piekarniku. Bardzo fajne. Pamiętacie buratę? Kiedyś z Włoch przywiozłam prawdziwą buratę. Ale po prostu ten ser jest wyśmienity. Wyśmienity. Burrata to jest chyba najlepszy według mnie ser. Kosztuje 2,99. Wiecie co? Wezmę. Myślałam, że Pedro tego nie znajdzie.
Znalazł idealny stojak dla Ania.
Stojak. Dla mnie czy dla ciebie?
O, nie wiadomo.
No właśnie.
To więcej potrzebuje.
Kasia, zobacz, Pedro znalazł, tata znalazł.
Też już nieraz pokazywałam w Aldi.
No właśnie, myśmy już to pokazywały, ty jesteś z tyłu.
To jest marzenie całej rodziny.
Będziemy się bić o ten stojak, lepiej go nie bierz. Zastanawiam się, czy lubicie carpaccio, parmigiano i olivenöl. My czasami kupujemy. Ja też lubię, szczerze mówiąc, też lubię. 3,49 kosztuje. Zobaczcie, wezmę sobie ten milch rice, zobaczcie. Teraz jest 60% obniżki, 39 eurocentów. To ja wezmę to i wezmę jeszcze z orzechem.
Czy myślicie, że tylko wziąć sobie z wiśnią? Może jeszcze moje dzieci zjedzą. Uuu, a tu jest coś fajnego. Co to jest? Zobaczcie. One cukier. Dobra, to biorę to. Tutaj jest Lyoner geschnitten, pocięte, jak to się nazywa? Mortadela, o, mortadela. Taka pocięta w paski. Ja teraz nie wiem, czy oni to do makaronu dają. To jest troszkę tak pokazane inaczej, ale tutaj często to jest powszechne. 3,29 kosztuje. To jest tutaj Hirtenkäse, euro 89. I ten lubię. A tu jest jeszcze drugi taki Käse. Zobaczcie. Taki dość spory kawałek. Kaszkawa, jakoś tak się nazywa. To chyba z tureckim mi się wydaje. 3,99, bo ja mam z kartą. Tutaj są deski. Schneidebrett set 3,59. Set, czyli dwie takie małe, albo set jako jedna duża. Powiem wam szczerze, żeby mi się przydała ta deska. Fajnie wyglądają. W ogóle czarne, to mi się też podoba. Ja ostatnio gotuję, wiecie, więcej. Można sobie wziąć takie deseczki. Chociaż nie, nie potrzebuję. Nie mogę. Edelstahl, Schussel. Tu macie trzy takie miseczki. No i powiem wam, że nawet takie ciekawe. Fajnie, bo na zewnątrz są matowe, a w środku macie takie połyskujące. 7,99 kosztują. Pedro tutaj zobaczył taką dziurkowaną patelnię na grill. Można tu właśnie zrobić takie, zobaczcie, jakie dobre jedzenie.
Mhm.
I ona kosztuje 4,99.
To jest tego?
No. To jest ta patelnia.
Grupy Pfany, a to jest Grill Pies.
No. A grill Spice. Ale to jest to. Grill Spice. Grill Pfanne. No tak mi się wydaje, no bo tu nie ma nic innego. Jeden sztuk, bo to są różne, wiesz? To jest Grillmeister. Patrz, Grillmeister, to jest to. Tylko różne sztuki masz. Wszystko kosztuje pojedynczo 4,99. Ale świetne, słuchajcie, secik takich szklaneczek. No powiem, że świetne, fajne są. Patrzcie, tu jest jedna wyjęta. No gdybym nie miała tyle szklanek, to powiem wam, że na pewno bym kupiła.
Zobaczcie, jakie wykonanie. Elegancja. I patrzcie tutaj, oczywiście przecena z 18,60 na 7,99, 6 szklanek. No. Ładne są. Kolorowe. Patrzcie, ile kolorów. Tu zobaczcie, jakie kubeczki. Good Vibes Only. No i one kosztują Gläser Set mit Goldrand. To jest to 14,99. Patrzcie, ten jeden kubek kosztuje więcej niż tamten cały secik tych szklaneczek. I to jest plastik w ogóle. Uważam, że za drogo. Fajna patelka. Podoba mi się. I też świetna tutaj ta rączka. I kosztuje 14,99. Ale zobaczcie, jaka fajna lampa. 49,99. I ona, zobaczcie, tak wygląda. Jak w amerykańskich filmach. Jak ktoś lubi takie wiatrakowe lampy, no to możecie sobie kupić prawie 50 euro. Garden Dish 69,99. Fajna cena. Do tego jeszcze macie tutaj krzesła. A krzesła 24,99. Tu jeszcze macie oczywiście oddzielnie, nie? To jest do tych krzeseł. I to kosztuje 9,99. Tak? Dobrze mówię? Sonnenliegen. No nie wiem, albo to, albo ta cena. Zobaczcie, teraz możecie w Lidlu kupić sobie taszę Zanzibar. Możecie udawać, że byliście na Zanzibarze. O, jeszcze z taką kokardeczką. O, taka torba. I ona kosztuje 7,49, ta torba. A teraz będą proszki, płyny. Zobaczcie, to jest taki Coral Magic Wash. Ale ile to kosztuje? A, 13,79. Zobaczcie. No ciekawa jestem, macie tu różne do ciemnego. Ciekawa jestem, jak to bierze. Spróbuję sobie kiedyś. A to proszki teraz Persil. I macie po 19,99 i 4,5 kg po 15,99, a 5,4 po 19,99. No, Także one są, jedne są, tutaj macie ten mniejszy na 75 prań, a tutaj na 90 prań. I wtedy ten na 75 prań jest 15,99, a ten drugi 19,99. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w Niemczech ostatnio wprowadzili coś takiego, że właśnie nie ma muzyki, także spokojnie można nagrywać, bo wieczorami już oni nie puszczają muzyki w sklepie. Także jest taka dla takich osób, które nie potrafią się skoncentrować na zakupach. Właśnie podczas słuchania muzyki, to właśnie to jest taki czas dla nich, czyli dla mnie. <laughs> Weiser Riese, czy ktoś z Was prał w takim proszku? Ile on kosztuje? Kuszel. Oczywiście ceny brak. A, bo ktoś po prostu przerzucił tutaj w to miejsce. Ale to nie jest tego. Tu jest ten Kuschelweich. Cena 3,49. Już dawno nie widziałam proszka Omo. Tutaj jest proszek Omo 12,99. Zobaczcie, XX, XXXL. 85 prań. 13 euro, dobra cena. A tutaj macie płyny. Też P. Uniwersal 13,99, 4,5 litra. Tutaj Ariel 13,99. Tutaj ten Wizer też 13,99, także macie tą samą cenę. Ariel też ma tą samą cenę. Ale numer. A Lenor jest droższy. Lenor już kosztuje prawie 19 euro. Moi kochani, i patrzę, że ten Ariel to w ogóle został tu przyniesiony, czyli ktoś sobie wziął tańszy płyn i zostawił Ariel. Bo to nie jest cena tutaj od Ariela. Musi być gdzieś indziej. Znalazłam Ariel 18,95 kosztuje i ma 72 prania. No i moi kochani, już wyszłam z Lidla. Zakupy właśnie wkładamy do bagażnika i odjeżdżamy. A to, co żeśmy kupili, to ja wam pokazywałam. Oprócz tego jakaś woda doszła dla kota, coś tam, pasta do zębów, wiecie. Znowu kupiłam Entę. Jeszcze wam pokażę Entę. Znowu zostało kupione. I jeszcze Pedro wziął sardinen.
Aha, i pokazywałam Wam carpaccio. I zobaczcie, carpaccio kupione. Ja nie wzięłam, Pedro wziął. Oczywiście. A ja wzięłam w ogóle te oliwki. Ale zobaczcie, jak to jest. Pedro wziął te. Także po prostu lubimy to samo. No i jeszcze takie małe ogóreczki chili też wzięte zostały. Brzoskwinie, nie wiem, czy Wam pokazywałam. Szynkę. Jeszcze Pedro wziął taki provoletta, taki ser. I co jeszcze? A, jeszcze taki też ser wziął. Zobaczcie, to jest mascarpone z gorgonzolą. Gorgonzola też. I jeszcze Wam pokażę, oczywiście, to jest Flammkuchen. Tak. Jeszcze wzięłam takie mydło, 65 eurocentów. No i dla Paula szoko pudding. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego, moi drodzy. Już niedługo znowu będę. Przychodźcie. Przychodźcie do mnie zawsze, bo ja czekam na Was. Polka w Niemczech. I zostawcie coś po sobie, łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie. Pa, pa!